Witajcie kochani, bardzo serdecznie Was witam w Pepco. Później jeszcze przejdę do Action. Jestem bardzo ciekawa, czy pojawiło się coś nowego. Ostatnio w Pepco nie ma praktycznie nic, oprócz oczywiście nowej kolekcji. Natomiast w Action od czasu do czasu coś fajnego zawsze można znaleźć. Także zajrzę na 100%. I tak, tutaj mamy taką tackę bardzo fajną, ja kiedyś kupowałam, tylko troszeczkę mniejszą. Tutaj z kolei mamy za 6 zł taki szklany wazon w bardzo fajnym kształcie. No, wygląda ładnie. Podoba Wam się, czy raczej wolicie coś bardziej klasycznego? Tutaj mamy 6 zł malinki, 6 zł mango. Już tutaj taki świąteczno-jesienny zapach, 10 zł. Tutaj też mamy 10 zł. I znalazłam jeszcze coś takiego. Jest to dyfuzor z olejkami. Bardzo fajnie to wygląda. Fajny pomysł na pewno na jakiś prezent. I tutaj mamy za 40 zł taki zestaw. Też fajna sprawa na prezent. 12 zł natomiast kosztuje taka świeca. 15 zł kosztują takie cotton ballsy w jesiennych kolorach. I 15 zł koszyk. Nowości, osłonki na doniczki. No powiem Wam, że nic ciekawego dzisiaj raczej chyba nie zobaczymy. Jeszcze przejdę sobie w jedno miejsce. Może tam coś będzie, ale no zobaczymy. 20 zł taka osłonka w stylu boho. Nawet fajnie wygląda. I 15 zł taka kula z suszonymi roślinami w środku. 35 zł taki wazon.
I kochani, jestem w sklepie Action. Ramki na zdjęcia. Tutaj z kolei mamy świece. Bardzo ładna szata graficzna. Chociaż jeżeli chodzi o zapachy, niekoniecznie. Takie delikatne bardzo. Ale oczywiście musiałabym przejrzeć wszystkie, żebym mogła Wam powiedzieć, czy tutaj można kupić coś ciekawego, pachnącego przede wszystkim. Tofi. 4,95 za opakowanie, także cena naprawdę niewielka. Dostępne są różne zapachy. Jabłko z cynamonem. 25 zł. To jest świeca, która podoba mi się tak naprawdę od dawna. Nie wiem jak z zapachem podczas palenia, natomiast no tutaj w słoiczku ma bardzo ładny zapach. Taka ramka na zdjęcia 35 zł. Bardzo ciekawie wygląda. 14 zł natomiast kosztują takie podkładki pod talerze okrągłe. 14 zł. Też bardzo fajne te podkładeczki. I tutaj mamy za 18 zł taki świecznik. Kamień solny na dwa takie podgrzewacze. Kiedyś były właśnie tutaj w sklepie lampki i bardzo szybko się rozeszły. Takie malutkie świeczniki. Za 8 zł natomiast możemy kupić taki w kolorze piasku. Jest to świecznik metalowy, ale wiecie co? Widzę, że niektóre są krzywe. Krzywo są osadzone, więc trzeba po prostu zwracać na to uwagę. Tutaj chyba nawet był używany, z tego co widzę, albo po prostu świeca była wsadzona. Te świece są podobno fajne, ładnie pachną, 35 zł. Kiedyś gdzieś widziałam na TikToku, chyba podejrzewam, chyba tak. Tutaj mamy natomiast takie 14 zł. Dostępne są różne kolory. 4,50 podgrzewacze brokatowe, 3 zł świece. I zobaczcie na te skrzaty, duże, przepiękne skrzaty, 45 zł. I wiecie co? Dzisiaj jak tutaj sobie spaceruję w sklepie, Pani kupowała no, cały koszyk po prostu dekoracji świątecznych. 25 zł takie skrzaty, te są bardzo fajne, podobają mi się. Ten brązowy super, zobaczcie, z taką gwiazdą na czapie. Fajne są te skrzaty. Tutaj chyba jeszcze tak, tutaj mamy jeszcze takiego, też w brązowym ubraniu. Naprawdę, jeżeli coś Wam wpadnie w oko, to nawet się nie zastanawiajcie, bo niektórych rzeczy już po prostu na półce tutaj u mnie w sklepie brakuje, więc jak coś jest fajnego, to trzeba kupować. Mikołaje 45, ale te skrzaty naprawdę rewelacyjne, super. Bardzo mi się podoba ten skrzat, chociaż ja zdecydowanie wolę Mikołaje. I 19 zł takie aniołki, te aniołki są naprawdę też super. Tutaj mamy wersję kawa z mlekiem. No bardzo fajny ten aniołek i świetnie wygląda. Za tą cenę, myślę, że za 20 zł. Super, super ten aniołek. Chyba ten brązowy najbardziej mi się podoba. Tutaj mamy jeszcze wersję różową. Już wyjmę. Też ładny. Ładne te aniołki z takimi zamkniętymi oczkami. I tutaj mamy jeszcze wersję białą. Ale chyba ta brązowa najbardziej mi się podoba z tych wszystkich. A Wam? Który aniołek Wam się podoba? Tutaj jeszcze wpadło mi w oko, spodobała mi się właśnie taka szopka świąteczna, 23 zł. Tutaj mamy za 13 zł takie domki, niedźwiedzie i 4,50 figurki do świątecznego miasteczka. I tutaj mamy różne rodzaje, takiego pana tutaj mamy. Co tutaj jeszcze mamy? Pokażę Wam tylko to, co tutaj mamy akurat skuter. Może innym razem Wam pokażę. Natomiast zwróciły moją uwagę właśnie te szopki. I mamy dwa rodzaje. Tutaj mamy taką. No ładne, 23 zł. Bardzo fajna cena. Kiedyś widziałam w sklepie, ale były takie drogie, że po prostu masakra. Aniołki. Aniołki, amorki, 9 zł.
I dziękuję, kochani, Wam bardzo za oglądanie. Oczywiście zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Będzie mi naprawdę bardzo miło. Mam nadzieję, że coś Wam w tym filmie wpadło w oko. Jeżeli tak, to oczywiście napiszcie w komentarzach. Jeżeli nie, no to może innym razem. W każdym razie zapraszam na przeglądy, a jutro zapraszam na haul zakupowy właśnie z tego sklepu. Zobaczycie, co kupiłam za 100 zł.